Robert Fico postrzelony. Zamach na premiera Słowacji. Sprawca często wybiera taki właśnie moment. Spontaniczne reakcje polityków są najtrudniejsze do ochrony. A w przypadku zamachu na premiera Słowacji zapewne nie było uzgodnione, że po wyjściu z tego domu kultury będzie podchodził do stojących tam postronnych osób. Służby są w stanie bardzo starannie się przygotować do ochrony, ale w takich miejscach, co do których z wyprzedzeniem wiadomo, że dany VIP będzie przebywał, podkreśla w rozmowie z Onetem Piotr Niemczyk, ekspert do spraw bezpieczeństwa i służb specjalnych. Robert Fico został postrzelony w miejscowości Handlowa na zachodzie kraju, gdzie odbywało się wyjazdowe posiedzenie rządu. Zgodnie z relacjami świadków, premier Słowacji wyszedł przed Dom Kultury, w którym trwały obrady i witał się z ludźmi. Według informacji serwisu Aktuality, na polityka czekało zaledwie kilka osób. Żadna z nich nie gwizdała ani nie wykrzykiwała antyrządowych haseł. Tylko jeden mężczyzna miał baner skierowany przeciwko rządowi. W pewnym momencie padły strzały. Gdy premier upadł, funkcjonariusze ochrony podnieśli go z ziemi i przenieśli go do samochodu, którym odjechali wraz z politykiem do szpitala. Służby są w stanie bardzo starannie się przygotować do ochrony, ale w takich miejscach, co do których z wyprzedzeniem wiadomo, że dany VIP będzie przebywał, bo jest to miejsce jakiegoś spotkania czy przemówienia. Natomiast jeżeli on przemieszcza się z jednego miejsca do drugiego i jego trasa nie jest powszechnie znana oraz zmierza tam, gdzie nie musiał, wtedy służby nie mają możliwości, żeby wszystko zabezpieczyć. Do takich sytuacji nie ma jak się przygotować, bo nie sposób przewidzieć zachowania kogoś, kogo ochrona nie zna, dodaje. Jeżeli wiadomo, że polityk będzie w jakimś określonym miejscu, to tam można przygotować się na różne ewentualności, zakładając najgorsze, czyli że może dojść do zamachu. Natomiast przy przypadkowych, spontanicznych sytuacjach to już nie jest takie proste. Tym bardziej, że politycy lubią wychodzić do ludzi. Przypomina to sytuację zamachu na papieża Jana Pawła II czy Ronalda Reagana, który szedł ulicą, kiedy dopadł go zamachowiec.